Słońce nad Krakowem już zaszło, ale temperatura jest wciąż bardzo wysoka i przypomina tak naprawdę sezon żużlowy. Temperatura pozwala startować w dalszym ciągu zawodnikom i niektórzy to mocno wykorzystują. W tej chwili zawodnicy już są po sezonie, niektórzy już są na wakacjach, ale niektórzy też próbują właśnie te sprzyjające warunki wykorzystać i próbują pewnych rozwiązań, które przydadzą im się w nowym sezonie. Jest to dobry okres dla nich, bo zazwyczaj ten czas po sezonie był bardzo krótki i niewielu zawodnikom udawało się spróbować nowych pomysłów, które wdrażają na początku sezonu. Później przed sezonem najczęściej to robili i wtedy, kiedy okazywało się, że te pomysły nie do końca wypalają, no to był problem i powstawał dylemat, czy korzystać z tych rozwiązań, czy nie. Całą zimę zawodnicy też żyją nadzieją, że nowe pomysły, które są wdrażane gdzieś tam w zakładach, warsztatach tunerów, później na torze się sprawdzą. To często jest zupełnie inaczej niż teoria na to wskazuje i te pierwsze wyścigi, pierwsze treningi wiosną okazują się często totalną klapą i wtedy już brakuje czasu, żeby spróbować czegoś nowego. Często powroty do starych, sprawdzonych rozwiązań też się nie do końca sprawdzają i zawodnicy, jak widzimy w wielu przypadkach później przez długą część sezonu nie mogą wrócić do takiej formy, do której przyzwyczaili wszystkich kibiców w poprzednim sezonie, więc teraz wykorzystując tą dobrą pogodę zawodnicy trenują dosyć intensywnie, jak się okazuje, przesuwają jakby te próby z wiosny na taką piękną jesień, jaką mamy obecnie i na pewno wielu zawodnikom to się przyda. Część rozwiązań na pewno wykorzystają już wiosną, a część będą mieli jeszcze okazję przez całą zimę dopracować, doszlifować, aby później na początku sezonu ponownie przystąpić do pewnych prób. Jeszcze zima do nas nie zawitała, jeszcze mamy wiosenną pogodę, ale ja już szczerze mówiąc stęskniłem się za sezonem żużlowym, za tymi emocjami sportowymi, bo niestety od jakiegoś czasu, jak tylko motocykle żużlowe w większości zostały schowane w warsztatach, to jesteśmy raczeni masą i wielką ilością nowych regulacji, nowych pomysłów prezesów, działaczy i szczerze mówiąc, że to już przerosło moje oczekiwania i chęci wdrażania się w to wszystko i walczenia, ale w związku z tym, że jestem na czele Stowarzyszenia Żużlowców, to będę oczywiście walczył dla nich do ostatnich momentów, do ostatnich prób, aby po prostu byli godnie traktowani, aby nie wymyślano nie mających nic wspólnego z rzeczywistością reguł gry, aby po prostu byli poddani warunkom rynkowym, bo i tak w ostatnim czasie próbowało się dosyć dużo, aby zawodnikom zaszkodzić. Nie chcę się wdrażać w tej chwili w szczegóły, bo mam wrażenie, że już wszyscy znudziliśmy się detalami, jeśli chodzi o te przepisy i ja szczerze mówiąc wolałbym znowu zacząć sezon żużlowy i emocjonować się wyścigami na torze. Nie sposób jednak pominąć niektóre kwestie bardzo ważne i też kwestie, które odbiją się na pewno na przyszłości niektórych drużyn. Mam na myśli oczywiście Unibax Toruń, który w ostatnią sobotę został ostatecznie osądzony przez komisję orzekającą Speedway Ekstraligi. Kary bardzo surowe. I w momencie, kiedy już odsłuchiwałem tych kar, myślę, że tak jak większości kibicom zrobiło się żal strony toruńskiej, ale w pewnym momencie sobie uświadomiłem, w końcu sami sobie na to zapracowali i muszą w tej chwili poradzić sobie z tą sytuacją i mam nadzieję, że sobie z nią poradzą. Jesteśmy w Betsafe, więc możemy typować, co się wydarzy w ostatecznym rozrachunku, bo przecież kolejne instancje przed nami, przede wszystkim Trybunał Polskiego Związku Motorowego, więc ja typuję, że te kary zostaną zmniejszone co najmniej o 50%. Myślę, że wtedy wszyscy będą usatysfakcjonowani, a mam nadzieję, że przede wszystkim usatysfakcjonowany będzie Unibax Toruń i poradzi sobie z tą sytuacją, przystąpi do rozgrywek, zapłaci odpowiednie kary, poradzi sobie z tym wszystkim, co będzie na barkach tego klubu. Przystąpi do rozgrywek, przystąpi z silną drużyną, mam nadzieję. Już sobie wyobrażam, że mimo minusowych punktów, mając bardzo mocną ekipę, Unibax w ostatniej chwili awansuje do pierwszej czwórki, na przykład z czwartego miejsca i w półfinale pokonuje Falubaz Zielona Góra i awansuje do finału Mistrzostw Polski. Trochę daleka, daleka przyszłość, ale kto wie, może tak to będzie właśnie wyglądało. Co do kwestii, które mogą kibiców bardzo interesować, bo dużo o tym mówiliśmy i ostatnie lata skupialiśmy się bardzo często na tym aspekcie, na aspektach technicznych, a przede wszystkim na tłumikach nowego typu, które tak dużo zepsuły w sporcie żużlowym w ostatnich latach. Tak wiele kontuzji było spowodowanych właśnie tymi felernymi tłumikami. Wiemy, że w ostatnim czasie polski tłumik produkcji Leszka Dębskiego został zgłoszony ostatecznie do Międzynarodowej Federacji, jeśli chodzi o homologację. W pierwotnej wersji Armando Castagna, szef światowego żużla, kręcił nosem dosyć mocno, próbował wymyśleć różnego rodzaju kwestie, aby utrudnić przystąpienie do tej homologacji. Najpierw wymyślił dosyć dużą wpłatę wstępną, jeśli chodzi o przystąpienie w ogóle do homologacji, aby łaskawie panowie w Międzynarodowej Federacji zajęli się tą sprawą. W międzyczasie też mówił, że ten tłumik chyba jest za ciężki i taki ciężki być nie może, ale oczywiście wszyscy znamy przepisy techniczne i nie ma takiego przepisu, który mówi, że tłumik musi spełniać jakieś minimalne czy maksymalne wymogi, jeśli chodzi o wagę. Nikt przecież nikomu nie nakazuje jeździć na tłumikach ciężkich. Jeśli komuś nie będzie to pasowało, to oczywiście nie musi z tego korzystać. Jedynym limitem, jeśli chodzi o wagę, to jest oczywiście waga całego motocykla, więc sam tłumik może ważyć nieograniczoną ilość kilogramów. Ten nie jest aż tak bardzo ciężki, jest tylko niewiele cięższy od dotychczasowych, a najważniejsze, że jest bezpieczny dla zawodników. A po drugie jest też bezpieczny dla silników, nie powoduje takich uszkodzeń w silnikach, silniki nie powinny na tym tłumiku się przegrzewać. No i ostatnie doniesienia i rozmowy, jeśli chodzi o tą homologację, są chyba dosyć pozytywne. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo na torach, ja chyba mam jeszcze lepszą wiadomość dla wszystkich kibiców żużla poza tłumikiem nowego typu. W ostatnim czasie zgłosiła się do mnie firma i pomysłodawca nowych band, band na prostych, band, które mają zastąpić te bardziej sztywne i drewniane, które są w tej chwili zamontowane na stadionach całego świata. Mamy oczywiście bandy dmuchane powietrzem na łukach, ale ciągle niebezpieczeństwem, o czym najbardziej przekonał się Lee Richardson świętej pamięci, który właśnie uderzając w bandę na prostej we Wrocławiu stracił życie. I tutaj jest firma, jest osoba, która wymyśliła bandy, które są o wiele bardziej wchłaniające, jeśli chodzi o prostą startową i prostą przeciwległą do startu. Bandy, które o wiele bardziej pomagają zrekompensować to uderzenie właśnie w tą niebezpieczną część na torze. Są już przeprowadzane pierwsze crash testy, które właśnie potwierdzają to, że bandy, które jeśli uda się wprowadzić, jeśli uda je się wyprodukować na szerszą skalę, mogą być kolejną drogą do tego, że sport żużlowy stanie się bardziej bezpieczny. Jest to bardzo dobry pomysł. W najbliższym czasie będę wdrażał się w szczegóły, jeśli chodzi o ten system, ale na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo pozytywnie i mam nadzieję, że uda się W najbliższym określonym czasie wprowadzić tego typu bandy na stadiony żużlowe i dzięki temu usuniemy kolejny znaczący procent, jeśli chodzi o niebezpieczeństwo dla zawodników. Bandy dmuchane były ogromnym wsparciem dla zawodników. Myślę, że zapobiegliśmy wielkiej ilości kontuzji dzięki temu. Wprowadzimy nowe tłumiki, które wrócą jakby to, co kochaliśmy najbardziej, super ściganie i bezpieczeństwo dla zawodników. No i te bandy na prostych, jeśli uda się w jakiś sposób udoskonalić, tak żeby po pierwsze były bezpieczne do jazdy tuż obok niej, bo pamiętamy, kiedy bandy dmuchane powietrzem były na prostych, wtedy dochodziło do wypadków. W tym przypadku tego nie będzie, a jednocześnie usuniemy w wielkim stopniu stopień uderzenia w te bandy, czy skutków uderzenia w te bandy, no to wtedy praktycznie pozostaną nam twarde tory, które są często przygotowywane i uderzenie o tor może być oczywiście dużym problemem. No i niestety fruwające po torze motocykle podczas wypadków także będą problemem, ale tego to już nie jesteśmy w stanie chyba w żaden sposób usunąć.